W poprzednich odcinkach.
Kiedy pani została przyjęta do zakładu?
14 stycznia tamtego roku, 21.
Poznaliśmy Bożenę, która po roku odsiadki opuściła więzienie.
Nie róbcie błędów i nie zaczynajcie jeden z drugim. Zasłużyłaś, to siedzisz.
Wyczytana osoba ściąga maseczkę, mówi imię i imię ojca.
Przyglądaliśmy się pracy funkcjonariusza pełniącego służbę przy wejściu do zakładu karnego.
Najbardziej pamiętam sytuację, kiedy przyjmowałem do zakładu matkę z dzieckiem. Ojciec wtedy został za drzwiami i zaczął płakać. Niech pani zaczeka, ja sobie sprawdzę, czy też osadzona jest w zakładzie, dobrze?
Rozmawialiśmy z kobietą, która przyszła do więzienia z paczką dla córki.
Każdej matce jest ciężko, nie? Dziecku trzeba pomóc. Każdemu może się zdarzyć, najlepszemu nawet. Przeżycie straszne, no nie umiem powiedzieć. Serce boli.
Te wszystkie rzeczy są do zniszczenia?
Tutaj ten dres, te spodnie i zegarek, nie? A to wymieniam.
Odwiedziliśmy więzienny magazyn.
Zdarza się, że pewne rzeczy wiszą na tych wieszakach przez nawet kilkanaście lat.
Są takie worki, które mogę powiedzieć, że już znam na pamięć.
Koszula na ramionczkach w paski czerwona. Zgadza się.
Przyglądaliśmy się kontroli odzieży osadzonych.
Ciężko jest, ale jak człowiek tutaj już jest, no to musi się przystosować do pewnych zasad, które tutaj obowiązują w zakładzie karnym.
Gąbka do kąpieli.
Jest.
Papier toaletowy. 3 sztuki.
Jest.
Poznaliśmy osadzoną, Monikę, która regularnie otrzymuje paczki od swojego ojca.
Zawsze był ten dobry kontakt z tatą?
No właśnie nie. Tata wyjechał, a ja zaczęłam psocić.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Funkcjonariuszami służby więziennej większość z nich została zaledwie kilka lat temu. Dziś pracują na terenie zakładów karnych w całej Polsce. By zadbać o bezpieczeństwo swoje, ale też skazanych, muszą się szkolić. Dlatego swoją dotychczasową codzienność zamienili na 3-miesięczne szkolenie zawodowe w Suchej.
Wzywam pana do zachowania zgodnego z prawem. Czy wykona pan polecenie wyjścia z celi mieszkalnej?
Nie.
Ostrzegam pana, jeżeli nie wykona pan polecenia, zostaną użyte względem pana środki przymusu bezpośredniego. Zrozumiał pan?
Zrozumiałem.
Wyjdzie pan z celi?
Nie.
Naprzód! Nogi zabezpieczyć, ręce wybrać.
Poprawić chwyty, zabezpieczyć, tak, głowa zabezpieczona. Wyprowadzić! Podporucznik Damian Jaworski, wykładowca działu interwencji. Przekazujemy tutaj funkcjonariuszom wiedzę i teoretyczną, i praktyczną. W służbie więziennej jestem od 2006 roku. W sumie przeszedłem przez wszystkie stanowiska ochrony, które były możliwe. Skończyłem na stanowisku dowódcy zmiany i teraz tutaj mam przyjemność przekazywania wiedzy. Kolejna sytuacja, nie wykonuje polecenia wyjścia z celi mieszkalnej i stawia opór. Przygotować się do wejścia, tak. Naprzód! Odwróć się, jestem Obezwładnić nogi, zabezpieczyć ręce! Sytuacje niebezpieczne w zakładach karnych są praktycznie codziennie. Sam miałem sytuację, gdy oddziałowy zadzwonił do mnie około 1:30 w nocy i przekazał mi informację, że w jednej z cel mieszkalnych skazani stworzyli barykady. My o godzinie 1:30 w nocy musieliśmy tworzyć grupy uderzeniowe i wchodzić do celi, obezwładniać skazanych, zaprowadzić tutaj porządek na terenie jednostki, więc nigdy nie wiemy, co nas w tej jednostce może spotkać. Przeprowadzić kontrolę.
Były działania interwencyjne, wyprowadzenie skazanych z celi. Działaliśmy w grupach trzyosobowych, był tarczowy i dwóch funkcjonariuszy wspomagających. Stosowaliśmy środki przymusu bezpośredniego. Taka sytuacja zawsze może mieć miejsce i najważniejsze, żebyśmy byli przygotowani na takie sytuacje i wyszkoleni odpowiednio.
Na dwa, na kolana! Raz, dwa! Na dwa wstajemy! Raz, dwa! Poprawić. Poprawić chwyty, tak?
Pełnię służbę głównie na stanowisku rezerwy składu zmiany lub na stanowisku patrolowego. Patroluję wyznaczone miejsce zakładu karnego. Ja mam przebieg służby dopiero dwuletni, także chciałbym jak najwięcej wiedzy zdobyć. Z koleżankami, z kolegami wymieniamy się doświadczeniem. Na przykład koledzy z aresztu mówią, jak to jest w areszcie, my mówimy, jak to jest w zakładzie karnym. Są też funkcjonariusze, którzy pełnią służbę w oddziałach terapeutycznych, gdzie ta służba jest inna.
Czy komuś na zajęciach coś się stało? Jakieś urazy, jakieś zadrapania, gdzieś zranienia, tak, obicia? Ktoś coś zgłasza? Nie ma? Pytania macie do dzisiejszych zajęć? Nie ma? Dobra, dziękuję za zajęcia.
Sprawdzamy, przez wizjer widzimy, osadzony leży na podłodze, tak? Staramy się go obudzić. Panie Kowalski, co się stało? Halo! Zero reakcji. Jeżeli to jest cela wieloosobowa, budzimy resztę. Wstawać, panowie, zapalamy światło. I znowu, panie Kowalski, co się stało? Nie reaguje na polecenia. Informujemy dowódcę zmiany, guzik napadowy, telefon, panie dowódco, cela, numer celi, numer oddziału, osadzony leży na podłodze, nie reaguje na polecenia. Jeżeli to jest w porze nocnej, oddziałowy może sam zadecydować o wejściu na celę po uprzednim poinformowaniu dowódcy zmiany.
Przekluczam zamek, otwieram zamek, zasuwy zostawiam zamknięte, klucze wyrzucam w miejsce dostępne dla dowódcy zmiany, który będzie wbiegł do nas ze wsparciem, ale niedostępne dla osadzonych, którzy mogą symulować i mogą próbować dokonać na nas napaści. Dowódca kompanii, Dział Organizacji Szkolenia Ośrodka Szkolenia Służby Więziennej w Suchej, podporucznik Spychalski Michał. Szkolenie zawodowe w Korpusie Podoficerów Służby Więziennej w Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej w Suchej trwa od 10 stycznia do 28 marca. 29 marca słuchacze zdają egzamin na pierwszy stopień podoficerski w Korpusie Podoficerów Służby Więziennej. W Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej w Suchej zajmuję się prowadzeniem zajęć z zakresu technik, taktyk interwencji oraz samoobrony, na których słuchacze ćwiczą sposoby wejść do celi, zagrożenia, jakie mogą je spotkać oraz to, jak nie dopuszczać do sytuacji, które mogą zagrażać ich życiu i zdrowiu. Widzimy, że osadzony leży na podłodze. Nie podbiegamy, nie działamy w emocjach ogromnych, ponieważ to może być symulacja jakiegoś omdlenia, jakiegoś napadu padaczkowego i też nie wiemy, co może mieć w dłoniach. Podchodzimy, tak, sprawdzamy oddech. Patrzymy na klatkę piersiową, czy klatka piersiowa się unosi. Prawidłowe jest 2 uniesienia na 10 sekund. Jeżeli jest poniżej, to mamy najprawdopodobniej zatrzymanie akcji serca, no i musimy przystąpić do udzielania pierwszej pomocy. Jak długo uciskamy?
Do przybycia pomocy.
Do przyjazdu karetki.
Do przekazania, tak? Czyli jeżeli przybędzie wykwalifikowana pomoc medyczna, albo zmęczymy się. Jeżeli przybiegł dowódca z rezerwą, tak? No to te 2 minuty, następna osoba, 2 minuty, następna osoba, wtedy jesteśmy w stanie się zregenerować. Ponieważ ja jeżeli teraz będę uciskał przez 10 minut, to ja potem już nie dam rady, bo będę zmęczony. Jasne? Tak jest. W Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej w Suchej w sposób praktyczny uczymy funkcjonariuszy, jak zachowywać się w sytuacjach, gdy osadzony zemdlał w celi, gdy doznał ataku padaczki, gdy dokonał samouszkodzenia w postaci pocięcia powłok skórnych, gdy dokonał samouszkodzenia w postaci połknięcia jakiegoś przedmiotu ostrego. Szkolimy, jak działać, aby było zachowane bezpieczeństwo, a także jakby jak najszybciej udzielić pierwszej pomocy osobie poszkodowanej. W budynku dydaktycznym, w którym właśnie się znajdujemy, mamy makiety cel, na których funkcjonariusze mogą trenować w realnych warunkach sytuację zagrożenia. Cela zabezpieczająca składa się z przedsionka, w którym mamy miejsce przygotowane do spożywania posiłków przytwierdzone na stałe, tak?
Oraz toaletę i umywalkę. Cela zabezpieczająca składa się również z pomieszczenia dźwiękochłonnego, nie mniejszego niż 4 m2, odpowiednio wentylowane, oświetlone, ogrzewane, z nagrywaniem wizji, tak, jak i dźwięku. W celi zabezpieczającej osadzony nie może przebywać dłużej niż 48 godzin. W celi zabezpieczającej możemy stosować pas obezwładniający jednoczęściowy, tak, łącznie z kaskiem, jak i pas obezwładniający wieloczęściowy. Wykładowcy Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej w Suchej przekazują swoją wiedzę słuchaczom, którą zdobyli w jednostkach podstawowych, ale także korzystają z informacji, jakie przekazują słuchacze, przyjeżdżając do nas z całej Polski. O sposobie przenikania środków odurzających, o miejscach ukrycia, ponieważ sposoby przenikania rozwijają się również z roku na rok. Czy ktoś z Państwa wie, jakie przepisy regulują to, co znajduje się w celi zabezpieczającej oraz na jakiej podstawie możemy umieszczać osadzonych w celi zabezpieczającej?
Ustawa o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej z dnia 24 maja 2013 roku oraz rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia 3 czerwca 2013 roku w sprawie celi zabezpieczającej i izby izolacyjnej.
No i bardzo dobrze.
Przyjechałam tutaj z oddziału zewnętrznego w Środzie Wielkopolskiej, Zakładu Karnego w Gębarzewie. Pracuję na stanowiskach różnych. Jest to stanowisko monitorowego, dyspozytora, doprowadzającego, rezerwy składu zmiany i spacerowego. Jestem funkcjonariuszem rok i 10 miesięcy. Po prostu zaciekawiło mnie, jak to jest za tymi murami. Służbę tak naprawdę traktuję jako wyzwanie dla siebie. No i też lubię zasady, które u nas są. Na szkoleniu mieszkamy tutaj na miejscu, dostajemy bardzo dużo podpowiedzi, które będzie można wykorzystać w jednostce penitencjarnej, do której wrócimy po całym szkoleniu.
Pluton, baczność! W lewo wzrok i za mną marsz.
W służbie więziennej pracuje Pani od 3 lat. Co dotychczas najbardziej Panią zaskoczyło?
Ogólnie pracuję w dziale finansowym zakładu karnego typu zamkniętego. Przyjmujemy różnego typu osadzonych. Od ulicy, prawników czy lekarzy, ale i też co mają 19 lat, 20.
Co w takich sytuacjach sobie Pani myśli w warunkach?
Że już sobie zmarnował życie po prostu. Chyba że się zresocjalizuje, prawda?
A jak osadzeni zachowują się w takich właśnie momentach, kiedy przychodzą do Pani, do działu, w którym Pani pracuje? Towarzyszą jeszcze im te emocje, ten strach, niepokój?
Niekiedy tak, przeważnie. Co dziesiątemu może, osadzonemu nie. Ale przeważnie jest ten strach, trzęsą im się rączki.
Zadają jakieś pytania?
Nie.
Raczej wykonują polecenia, czy kartę depozytową otwieramy, czy akta spisujemy.
Osadzeni, którzy przychodzą do zakładu karnego odbyć karę, często dysponują pieniędzmi.
Tak, zabezpieczamy im karty płatnicze. Jeżeli mają pieniążki, to połowa pieniążków w czasie, na przykład przychodzi, ma 200 zł, 100 zł ma do dyspozycji, 100 zł przechodzi na akumulację. I to wtedy oddajemy im, jak oni zostają zwolnieni do domu.
Teraz bierze Pani udział w szkoleniu podoficerskim. Czy to, czego Pani się tutaj uczy, może przydać się faktycznie na Pani stanowisku?
Oczywiście, w każdej sytuacji, czy na stanowisku, czy w czasie wolnym od służby, prawda? Bo wiadomo, jest samoobrona, prewencja, nie wiadomo, co nas spotka na ulicy. Ale i wiadomo, uczymy się ewidencji, skoro ja jestem w finansach i wszystkich działek po kolei.
A czego najbardziej właśnie chciałaby się Pani tutaj nauczyć?
Jestem w swoim dziale, więc chciałabym znać cały zakres. Mam nadzieję, że mi się to uda.
Ośrodek Szkolenia Służby Więziennej w Suchej na Kujawach i Pomorzu to niezwykle ważny punkt na polskiej mapie penitencjarnej. Przez ponad 40 lat w ramach szkoleń wstępnych, szkoleń na pierwszy stopień podoficerski, a także licznych kursów doszkalających i specjalistycznych wykształcono tutaj setki tysięcy funkcjonariuszy i pracowników cywilnych. Uczą się tutaj osoby, które na co dzień pracują we wszystkich pionach służby więziennej, tych administracyjnych, jak i na pierwszej linii kontaktu ze skazanymi. Słuchacze biorą udział w zajęciach z zakresu bezpieczeństwa, samoobrony, technik interwencyjnych, strzeleckich, resocjalizacyjnych, psychologicznych, ale też ewidencyjnych, prawnych czy dotyczących pierwszej pomocy. Uczą się od najbardziej doświadczonych funkcjonariuszy w kraju. Obecnie w Suchej w pełnym systemie skoszarowania przebywa 148 kursantów.
Jak wygląda taki dzień szkolenia?
Wszystko mamy jak w zegarku. <laughs> Apel, śniadanie, zajęcia lekcyjne, potem znowu apel, obiad, no i zajęcia.
To zapraszam na linię otwarcia ognia, marsz. Pamiętaj, że broń zawsze trzymamy w dłoni, nie? Weź sobie broń do ręki, nie? Dobra, sprawdziłaś?
Tak.
Tak, weź przeładuj sobie broń. Lewą nogę lekko do przodu weź. Cel ma być rozmazany, ty widocznie widzisz przyrządy celownicze. Weź sobie palec na spust i powolutku ściągamy broń. Cel ognia!
Służba więzienna, stój, stój, bo będę strzelać!
W służbie pierwszy raz trzymałam broń. Ogólnie no to jest doświadczenie znakomite i też pod pewną presją. Trzeba się pilnować, a przede wszystkim słuchać, co mówi wykładowca i instruktor strzelania. Ogólnie najpierw uczymy się podstaw teorii, musimy się nauczyć rozkładania broni, składania broni, poszczególnych elementów. I jeżeli już to zaliczymy, to idziemy na strzelnicę, wykonujemy komendy wydawane przez instruktora, no i strzelamy.
Masz trochę za duży rozrzut.
Mhm.
Wszystko ucieka ci w prawo. Wydaje mi się, że przechylasz broń. Nie? Byśmy musieli przeprowadzić jeszcze jedno strzelanie sobie, ustawić inaczej się trochę i zobaczyć, jak po prostu na chwycie broni trzymasz. Podporucznik Tomasz Pantkowski. Zawsze miałem sentyment do munduru i zawsze jakby to mnie interesowało, tak jak również strzelectwo. Praca jest moją też i pasją. W służbie więziennej jestem już od ponad 12 lat. Wcześniej pracowałem w jednostce podstawowej w Koronowie. Aktualnie tutaj od 2 lat pracuję w Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej jako młodszy wykładowca działu organizacji szkolenia, typowo zajmujących się szkoleniem strzeleckim. Zmiana baczność! Na linię otwarcia ognia marsz! Przygotować się do strzelania. Sprawdzić stan załadowania broni. Zgłosić gotowość poprzez podniesienie wolnej ręki. Dwójka przyjąłem, jedynka przyjąłem. Zmiana, ładuj broń. Zmiana, w cel ognia!
Powiedział stój, to strzelam! Służba więzienna, stój, stój, bo strzelam!
Jest to strzelnica z trenażerem multimedialnym, więc również jakby można odtwarzać tutaj różne animacje, filmy, tarcze ruchome, można strzelać do celów ruchomych, do celów znikających. Jest duża jakby możliwość tutaj wyboru sytuacji, w jakich może funkcjonariusz służby więziennej znaleźć się w trakcie jakby codziennego wykonywania zadań służbowych. Tej broni oczywiście zbyt często nie używamy, częściej wykorzystujemy ją do oddawania strzałów ostrzegawczych, w przypadku pościgów, konwojowania, bo jakby funkcjonariusze służby więziennej też konwojują skazanych poza placówki do placówek służby zdrowia między innymi i tam najczęściej może dojść czy zdarzać się do próby ucieczki czy odbicia skazanego spod konwoju. Dwójka przejrzałem, jedynka przejrzałem i broń odkładacie na stolik. Magazynki do ręki, w tył zwrot na linię wyjściową, marsz.
Są też egzaminy?
Są zaliczenia i egzaminy. Zaliczenia mamy na koniec, już pod koniec marca i teraz na początku lutego.
Nie przerażał taki fakt, że to jest jednak czas, który spędza się z dala od domu, kiedy nie można do tego domu wrócić?
Przeraża, ale no nie jesteśmy niezastąpieni. Są tatusiowie, babcie, tak, <laughs> którzy pomagają.
Po jakim czasie będzie można wrócić do domu?
Po 5 tygodniach. Na 3 tygodnie i znowu przyjeżdżamy na 4. Na specjalizację. Tak jak ja finansową, ewidencja na ewidencyjną, kwaterunki na kwatermistrzowską i tak. Z każdego działu każdy ma inną specjalizację.
Obrona przed obchwytem za ubranie. Tak, proszę.
Gdy palce nie są zawinięte w bluzkę, przechwytujemy najsłabszą część dłoni, czyli kciuk, i zwyczajnie zrywamy, oddalając się od zagrożenia, podnosząc ręce do góry w geście poddania się. Gdy ręka zawinęła nam się, czyli napastnik bardzo mocno nas złapał, dociskamy jego nadgarstek do swojego ciała, schylamy się ku niemu i wykręcamy nadgarstek, tak? Kontrolując chwyt.
Codziennie ćwiczymy kondycję i ćwiczenia ogólnorozwojowe. Nigdy wcześniej nie uczestniczyłam w kursie samoobrony. Jest to dla mnie bardzo nowe doświadczenie, ale wręcz bardzo przydatne, tak? Bo może się nam przydać to w życiu jak i osobistym, jak i zawodowym, więc ćwiczymy różne pady, aby wiedzieć, jak upadać, jak ktoś nas zaatakuje, jak się bronić.
Sposób zakładania kajdanek zespolonych. Patrzy pan w tamtą stronę. Po to, żeby nie widział, co teraz robię. Przekładamy przez środek, zapinamy od ręki bliższej, potem dalszy. Pytamy się, wszystko w porządku? Rozpoczynamy zakładanie kajdanek na nogi. Klękając na kolano za nogą, zabezpieczam siebie, żeby nie mógł mnie kopnąć tutaj do tyłu. Kolega robi to samo. Teraz podaję koledze kajdanki, nie puszczam, tak? Do momentu, kiedy nie słyszę OK. Ma kajdanki, podaję mi tutaj na dole, OK i zakładamy. Zabezpieczamy kajdanki kluczykiem. Podczas pierwszej części szkolenia zawodowego na pierwszy stopień podoficerski funkcjonariusze odbywają 30 godzin praktyk z zakresu samoobrony, rozpoczynając od planowania własnej aktywności fizycznej, kończąc na technikach obezwładnienia, transportowych, obrony ataku, a także umiejętności zakładania kajdanek na ręce, na nogi, a także kajdanek zespolonych oraz radzenia sobie w sytuacjach trudnych i zagrożeń podczas pracy z osobami pozbawionymi wolności. Podstawowymi technikami, jakie uczymy, są techniki obrony oraz techniki obezwładnienia, tak aby w sytuacji zagrożenia funkcjonariusz jak najszybciej poradził sobie z zaistniałą sytuacją. W dalszej części, czyli części specjalizacyjnej szkolenia zawodowego, funkcjonariusze z działów ochrony mają większy nacisk na szkolenie z zakresu działań, technik, taktyk interwencji oraz samoobrony, ponieważ funkcjonariusze pierwszej linii najbardziej są narażeni na ataki ze strony osób pozbawionych wolności. Podczas 12 lat pracy w dziale ochrony na pierwszej linii nauczyłem się wiele. Te swoje doświadczenia przenoszę tutaj, aby pokazać młodym ludziom to, jak poradzić sobie w sytuacjach, gdy nasze życie i zdrowie jest zagrożone.
To jak to się stało, że Pani właśnie wstąpiła w szeregi służb mundurowych?
Szeregi. Dzięki bratu. Ogólnie dla mnie priorytetem było założyć mundur. I do tego dążyłam całe życie, aż w końcu się odważyłam, tak?
Mówi Pani, że się Pani odważyła. To jakie były obawy?
Bo wiadomo, że to jest zakład karny dla mężczyzn. A wiadomo, kobieta, mężczyzna, tak jak było kiedyś, że mój zakład jest najcięższym więzieniem, ale to jest nieprawda.
Można powiedzieć, że służba więzienna to jest miejsce i dla kobiety, i dla mężczyzny. Tutaj nie ma podziału na płeć.
Zdecydowanie tak.
Umiejętności strzeleckie, samoobrony, reagowania w trudnych sytuacjach. Wszystko to trzeba mieć, chcąc chronić bram zamkniętego świata i siebie nawzajem. Uczestnicy szkolenia przede wszystkim wymieniają się tutaj doświadczeniami, tak by jak najmniej zaskoczyło ich po powrocie do zamkniętego świata.